No. Czy wy tutaj coś widzicie? Taki ładny teren, budowlę. A tutaj on.
Ropuch.
Nasz skarb.
Nasz, nasza, ukoch, nasza ukochana bzabka.
Patrzcie, tutaj. O, o kurde. Uciekł, uciekł, uciekł. Kurde. Tak, o, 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 coś niewyraźne.
To.
O, tam jest jego kryjówka.
No.
Tutaj ma taką mniejszą kryjówkę. Tutaj ma górkę. Tutaj kwiatek.
I z korzeniami.
Ma duży teren.
No.
A to nie pytajcie, nie pytajcie wcale.
To jego ska- to wyrzeźbienie skalnej mordy.
Jeśli... No, trochę, no takie o sobie. I gdzie ten ropuch? Będzie seria shortsów o ropuchu.
No właśnie.
To jest taki wprowadzający shorts o naszym ropuchu. O.
No.
On jest sigmą.
No.
Totalnym sigmą.
I, da- I już dawno go znaleźliśmy i długo to budowaliśmy.
Zostawcie nam lajka i suba za to, że tak, tak ładną budowlę zbudowaliśmy.
Chyba. No. I wiecie co? I tamta mama ropucha już ją wypuściliśmy, ale znaleźliśmy ropucha. On zastąpił ją. No to papatki.